Kurwa, nie trafiłem, no. No ty jeszcze Polaka tu dał, kurwa.
No kurwa!
To nie. O kurwa, to...
Się spalę to. O kurwa.
3, 4. Weźmy te ostatnie rundy, słuchajcie, i comeback.
W sumie...
Do prawej gdzieś, nie, Pevor?
Paweł, idę za ostatnią, idę za ostatnią.
O kurwa, dobra.
Kurwa, nie wiem, Pago, stań se tu.
No spokojnie.
Smoke na cave. Cave'a. Lecą mid lecą z cave'a. Heavena.
Weźcie może ten main, no.
Jest amen.
O. Patrzę prawo ci.
Mid, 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 mid jest, mid jest,
Oj, mid.
Poszli.
mid, mid jest, mid jest.
Wyjebał.
Mega.
Jeden leży. Jeden.
Uważaj okno, Mati.
Lecą.
Donat. Donat, donat.
Ej, CT dam flesza, Mati. Leci flash CT. Do lewej.
Jedziesz, Mati, z nimi.
Donat, donat.
Uciekł, lewo.
Ej, podejdźmy razem i tam trzeba wjechać.
Wszyscy, wszyscy raczej donat, wszyscy.
Dawajcie, teraz wjeżdżamy.
No.
Brawo. No musieliśmy coś zrobić.
Ciekawe jak zagrali.
No i siadło nam.
Leciał, no.
Otwieraj skrzynię na CSGO Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Gdy dostaję.
On pikuje mnie. O. Wchodzi rampę.
Co za kurwa, dwóch, dwóch! Do CT wbiegł.
Jeden na rampie.
Weź teraz cave.
Jeden heaven jeszcze.
Chcę się schować.
Daj, a Mateusz co?
No bo ja byłem.
Nie dodał. Jadą, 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 jadą. Dwóch, dwóch jeszcze, dwóch. Trzech, trzech, wszyscy, wszyscy.
Mamy pałac.
Pomóż, pomóż.
No ty jeszcze Polaka tu dał, kurwa.
No kurwa!
Nie.
Co jest?
No gdybym nie miał uspa!
Cicho!
Tak.
Ja wysadzam i daję flesza za pakę od razu. Zgasił.
Gasili.
Trafiłem panakiem.
Trzymam to, trzymam to. Masz skakiwać.
Flash pod bedasz?
Nie mam.
Wsadza.
Się wchodzić?
Biało. Wyszedł, wyszedł, wyszedł.
Gala.
Jebany. Lewy środek.
Są jacyś spoceńcy, kurwa, na ancjencie tym jebanym, nie?
Mida zabiłem.
Jeden był przy cave'ie. Leży rampa. Cave. Cave wchodzi mi. Obity ma 50.
O kurwa.
Jest mid. Heaven.
Smokuję rampę i idę do ciebie, Izak.
Jeden mid daleko, jeden heaven.
Złap okno, złap okno.
A chuj tam, dwóch cave jest, dwóch heaven.
Ma 5 HP.
Kurwa. W oknie.
Jeden, kurwa.
Ty Izak smoka miałeś tam w cave'ie?
Tak. Ale ja nie mam żadnego supporta na tym cave'ie.
Szybko był.
Nikt mi żadnego flasha nie rzuci, kurwa mać. Ten mida też nie ma żadnego wsparcia na tym cave'ie. Przecież nie, ciężko mi się tam gra.
Bo teraz sam byłem.
Ale to ja co rundę tam coś próbuję zrobić i co rundę, nie wiem, nikt nie ma flasha, nikt nie pomaga od środka.
No ciężko jest, no.
Nie no, ja po prostu nie gram tej mapy, no. I Miraża gramy, oprócz tego.
Smokuję.
Beraż chyba.
Leży jeden z rampy.
Biało mam.
Więcej, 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 więcej.
Flashowali. Flashuję rampę.
AWP leży rampa.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nice.
Ładnie.
Co?
Zjarał się.
Co on zrobił?
Ładnie.
No co?
Weźmy te ostatnie rundy, słuchajcie, i comeback.
No i do smoka dali w ogóle, ty.
Patrzę chyba na razie.
Mid 9 HP. Kurwa.
Powiedz, kiedy flashować.
Jeszcze jeden pod B0 ma, nie wiem, jak go nie zabijałem.
Dwóch ma 0. Na zakręcie.
Mida dochodzi.
Czemu fleszka nie poprosiłaś?
Tak, cofnął.
Ja
Może być od środka jeden.
Jest respa jeden.
łapię tego, łapię go.
Dobra.
Bomba leży.
Rotację zabiłem.
Jeden ma 10 po głowie.
Flashuję raz A.
Jeszcze kładzie.
Uciekł do lewej, do standardu.
To jeden w mainie był jeszcze. Pokuję bombę. Gruba, gruba, gruba. Z lewej wychyli. Aj, bomba don, AWP donat, AWP donat.
Brawo.
Chodź i patrzę. Nice.
Gala Heaven.
Jadę dalej.
Chcesz flasha, Izak? Podchodzę rampę, Izak.
Ja cofam to.
Może smoku być na zakręcie.
Leży brama.
Może być, no.
Leży przed B.
Nice.
Mid mógł być, nie? Ostatni.
Mógł.
Jest. Na heavenie. Jaka kurwa to nie dałem. Takie dwa heady, a to...
Leży, leży.
Ładnie.
No ale flash, nie wiem, czy timingowo był.
Ja wchodzę. Ja zrefraguję cię zaraz.
Nie wiem, no gość wszystko wiedział. To chyba dopiero z bramy pikował.
Widzę.
A, wchodzi.
Jeszcze, jeszcze.
Zaszyłem ci za plecy.
B nie ma.
Dwóch.
Cave podchodzę.
Parę plecy, Mati.
Dwóch main, dwóch. Co za...
Gruba jeden. Co?
Gruba i main w smoku. Co?
Plecy leży.
Bez nie widzę.
Tak grubo pewnie.
Gruba, leży.
Czekaj, podejdę main.
Bus?
Nie main.
Jakby się puścił.
Kurwa. No wiem, kurwa.
Trzymać to, co?
Już nie wiedziałem, czy odwrócić, czy nie odwrócić, kurwa. No fleszuj, fleszuj i wychylcie na nich.
Pierdala. Nie heaven.
Dobra, cofnijcie, cofnijcie.
Chyba nie sam
Leży.
Po headzie, prawo okno! Prawo okno!
Dwóch, dwóch czy jeden?
Dwóch.
Okno, okno, okno cały czas. Dwóch jest w oknie. Dwa były znaki zapytania.
Tak. Spierdalamy?
No, dobra.
Ja jestem na A.
Jeszcze jeden w oknie, nie musisz, nie musisz. Do maina wróć, do maina wróć, Pago.
Był, no.
Nie. O kurwa, tarapaty, on też jest
Dobra, dobra,
Temple, temple, do
chujowy.
dobra, dobra.
B możesz.
CT jest. Nie no. On nie wiem, a jak on nie ma zero, to kurwa nie wiem, serio no.
Chodź do mnie, Pago.
Jak on nie ma zero.
Może ja pierwszy zagram, bo mam mało.
Dobra, przygotuj się. Nie, bo poczekaj, poczekaj, razem zagramy sobie.
<laughs> Już widziałem takie coś razem.
No, tak było kiedyś.
Gotowy?
No.
3, 4.
<laughs>
Nie ma, nie ma, nie ma.
<laughs> Bez.
Bez. No i patrzcie, Mago masz. O kurwa, ty.
Jaki headshot w ogóle.
Patrzył się.
Ładny head.
54.
Jak to siadło w głowę?
3, to Pago już piknął.
To był tak zwany szybki, szybki mikroruch myszką.
Idźcie pod B teraz.
Się spalę tu. O kurwa.
Idźcie pod B.
Długa chyba jest.
CT jest.
Malonga. Ja nie widzę.
Małko może być.
Tak.
Ja łapię respa naszego.
Kurwa. Ej. O!
Kurwa, dwóch CT, dwóch CT jest.
Biegnę, biegnę. Szybko Paweł, bo Pago biegnie już szybko. Słyszeć?
Window jako? Tam 10 HP.
Dobrze.
Kurwa twa!
No.
<laughs> Jak pakieta leciał po te kosy.
Ale niepotrzebnie z
Ja se na
No oni eko grali.
kałachem.
shifcie zeszedłem, ale jak Pevor zaczął tak ten, to podkręciłem, bo nacisnąłem.
No, na pewno, na pewno.
Ja dostałem takie skany w ogóle od gościa. Pago nie ma gaszenia.
Jeszcze dwa.
Podejdźmy szybko do nas. Walk, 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 walk.
On prawo, prawo jest okno.
Idźcie do maina na razie, idźcie do maina, wróćcie stąd, wróćcie w ogóle do maina A.
No dobra.
Do maina A, a ty zostań, Pago, ze mną. Patrz tu skrót.
No żeby nie skrócił tego main. O.
Kurwa, dwóch rampę podjeżdża, dwóch rampę podjeżdża.
Leży mid.
No to musimy przyspieszyć już chyba.
No to biegnij, no.
No albo wrócić na B, jak sklirują.
Co za smoke?
Jest CT, zrotował jeden.
Oj.
Ja wbiegam już tutaj, maina skliruję.
Na łoku chodź, Mati.
Pevor już biega mainem.
Spokojnie, spokojnie. Nic nie ma. Ale templa.
Uważaj boost.
Nie ma boosta, nie ma, nie ma. Jest seta, seta, seta.
Fleszuję.
Piotrek, nie padnij.
Na donat plant.
CT jeszcze.
Donat plecy nie będzie, nie?
Idź do nas, zajmij.
Nie, raczej.
CT dwóch.
Ja pierwszy tego Pago.
Chuj się boję o plecy.
CT.
CT wyszedł. Dwóch, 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 dwóch. Jeszcze jeden CT. I dwóch CT i jeden temple.
Ja gram pierwszy, chowaj się.
Nie. On...
Złapał pakę.
Nie złapali, nie złapali.
Tak, tak. Nie, nie broi.
Biegnie jeden.
Nie, nie ma defa raczej.
Kurwa. Wiesz co, ale powiem ci, że Bartosz, jakbyś nie mówił mi nic, to bym zagrał sobie na czas spokojnie, nie?
No Mati, on ci mu...
A jak zacząłeś mi mówić, jak ja strzelałem, to zwariowałem i chciałem go do...
Jak nie... Czyli... Znaczy ja ci powiedziałem, że nie ma defa, to tylko.
No wiem, ale wiesz, bo ja tutaj skupiony i usłyszałem, że nie ma defa, zacząłem analizować, a powinien się skupić na sobie, nie?
Pago to samo, ja mówię nie pikuj.
Ja się wcelowałem na piksela, a on taką
Wiesz, możesz myśleć, że ma defa, nie?
Nie, bo, ale właśnie nie, bo chodzi o to, że powiedziałeś, że nie ma defa, znaczy, że będzie broił na raz w
pizdę wyjebał, że kurwa obsrałem się.
Nie smokuj cave'a, Paweł.
takim razie, bo nie ma czasu, tak to zrozumiałem, nie?
Aha, no spoko, spoko.
I przez to nie mogłem się skupić.
Paweł.
Leży na środek?
To za kurwa palak z mida.
Palak main pierwszy poleciał.
Leży cave jeden.
A ja sobie pikuję A, co?
Tak, tak, Besa już wychodzi. Ja też tyle podchodzę.
Jeden w mainie A, 0 ma.
B leży. Ja mam B.
Paka, wróć po pakę, proszę.
Bomba została, wróć po pakę, ktoś.
Wróć po pakę, Mateusz.
Po bombę, Mati. Mati, po bombę!
Dobra, ja pójdę już.
Bomba jest na zakręcie.
Idę.
Co ty robisz, Mateusz, kurwa?
Szukam broni.
<laughs> Mateusz, oczośnij się, gramy klonówkę zaraz.
Jest na. No jednak kurwa, nie wiem co ja słyszałem. Ja mojego starego kurwa.
Do templa chyba uciekł. A.
Co za syn...
No, smoka da w mainie, no. Besą leży.
Ładnie, wchodzimy, wchodzimy.
Palę templa.
Donat, donat raczej.
Macie do nas smoke?
No smokuję, daj, dobra, daj.
Smokuję Donat, ta daję. Nie, ja mam flesza.
Flashuję CT.
Smokujesz czy nie?
Daj smoka, Pevor. Nie, nie mam.
Dobra, ja dam.
Donat.
Leży. Plecy uważaj, Mateusz, donat jeszcze. Plecy ktoś złap.
Od CT1. I od CT ostatni był.
Leży jeden z B. Mogę flashować CT.
Jest CT był. Nie wiem gdzie teraz jest.
Nie.
Nie przebiłem. Puszczam to B.
No leży jeden tylko.
Palę rampę. Dopal rampę, chodź pod A, Saju.
Chcesz flesza Red Room do lewej?
Nie.
Chodź Saju, Saju, mówię.
Heaven mi przebił do cave'a teraz.
Ja Red Room zająłem.
Jeden gość, do mida
Dobra,
Iść do B czy do
skoczył.
to czekajmy na Matiego.
A, Hyper? Do B czy do A?
Idź do B.
Dobra.
Plecy mam. Red Room mi plecy robi od środka. Czekaj, wyjebę mu.
Kurwa mać. Skrócił mi rampę.
Idź na after. Idź na A, idź na A.
Kałacha zabiłem z A, tego co na środku. Jeszcze jeden może być chyba gdzieś.
Ten w cave'ie.
Jest B1 tupnął.
Donacie może być, nie?
Przed B.
Clearuję donat.
Ładnie, Mati.
Kałach, kałach, kałach.
Ostatni przed Red Roomem od B.
Ty, Cave chyba musi być, wiesz? No, gdzie on
Muszę do rampy.
Gdzie on kurwa?
kurwa? Biegniemy semit?
Ja donat pikuję wam. Nie ma.
Okno. Ej, chodźcie do okna niebieski i ten z nami. Piotrek, weź, daj bombę zielonemu.
Najemy najdy do okna. Kurwa, ta szmata.
I chodźcie, chodźcie do okna na łok. My w trójkę i zrobimy splita B.
Izak, weź pakę.
Wy nie wypierdolcie się na B. My na łoku tu będziemy robili coś. Zrobicie teraz fejka B zaraz?
Już lekko zrobiłem przed chwilą.
Tak.
Wyrzucili się ze smoków na B.
Spikował mnie.
Dziękuję.
Dobry. CT.
Mogę dać smoka do prawej.
Lewo, lewo jest. Aj,
Ja, szkoda.
Dałem smoka do prawej, Saju.
nice try.
Dwóch CT, dwóch CT jest, bezrotował teraz.
Musimy. Do prawej dałem. W cave'ie może być jeden.
Ninja.
Ninja. Szkoda, że tego CT kurwa nie zabija, 61 mu dałem, no.
No i 3 B teraz grali, tak.
Wy na razie czekajcie. On się chuja wceluje, bo to kurwa.
W donacie jeden jest.
Przy cave'ie. Ej, chodźmy kontakt po tym Polaku.
To przejmować B.
Oni będą jechać.
Leży B. Flashuję długą.
To wejdźcie, to wejdźcie, to wejdźcie, proszę wam do
CT1.
Musieli pikować
prawej.
CT donat.
cave'a raczej. Cave będzie. Flashuję CT głęboko.
Weź bombę.
Jeszcze raz flashuję CT.
Palę, palę głęboko, CT.
Plantuję.
Opcjoner brak.
Cave.
Chujowy palak CT jest.
Pali się.
Sprawdzi się.
No.
Zajmiecie longa?
Nie słychać?
Kurwa.
No jest w cave'ie, no.
Czemu wy longa nie zajęliście? Czemu wy longa nie zajęliście?
No ja paka miałem.
Nie wiem, wy w ogóle w trzech w BS idziecie, jak to jest możliwe?
Jaka ja zajmowałem?
No
No
Ale
kurwa, ale jaki cave,
właśnie.
po co do cave'a zajmuje, jak gość tam jest?
stary? Ty masz przejąć longa. Wszyscy macie.
Wiedzieliśmy, że jest safe.
Bomba się kładzie i wiedzieliście, gdzie jest jedna osoba. W cave'ie. Czyli idziecie do longa, kurwa, no.
Zleć Paweł z tym tekiem do cave'a. Znowu będą zajmować.
Próbuję.
Gaszę się tu.
On idzie blokuj.
Dawaj, to ja lecę, ja lecę.
Zapalili mi da. Smok do okna.
Dajmy dwa najdy w ten redrum na tą kurwę, co skanuje.
Wypal.
No to go.
AWP tu w ogóle jest.
Ale jego nie ma, bo on nie skanuje teraz.
Rampę mógł dojechać.
Imo będzie donat gdzieś, Izak. Spalę donat.
Rampę dojechał.
Czy nie? Dobra, nie palę.
On mnie widzi, kurwa, ty.
Ja WP trzyma donat. To AWP, nawet nie wychodź Paweł. Cofnij może stąd.
Flashuję.
Może dobra.
Wypierdalaj.
Zetnij sa może tego.
Nie wiem, rampa.
Zetnij sa i dołącz do nich.
Short.
Plecy.
I short AWP.
Spalę CT. Czy nie trzeba?
Dawaj. Pal.
Nie trafię.
BS już.
Z cave'a mu wyjdzie. <clears throat> Super, Paweł.
Kurwa, Paweł, nice. Ale off angle stanąłeś, co? Na ryzyku tak zwanym.
Mateusz.
Znaczy ja, Mateusz, jak ja widzę twoje granaty, ja nie wiem, czy ty specjalnie to robisz, czy co, kurwa, naprawdę, nie?
Ej, mogą teraz jechać środek. Mogą, uważajcie, gale.
No ja nie wbiegam. Teraz cave, cave, cave może wyjechać.
Blisko.
Wyjechał, wyjechał. Jeszcze jeden. Za smokiem macie.
Uważaj, Asaju.
Za smokiem go macie.
Ej, prawo! Rampa, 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 Piotrek!
Rampa, rampa.
Ładnie.
Dochodzę chuj,
Jeszcze jeden?
Cofaj,
Wejdź, wejdź, wejdź.
spakałem, tak?
cofaj z tą bombą, cofaj, cofaj, spierdalaj.
My wychodzimy mida.
Kurwa.
Poczekaj, ja dam smoka jeszcze do okna, Mati.
Idę teraz do nich.
I
Ej,
Gala!
Leży.
a, w takim razie puste.
dwóch jest. Jeszcze rampa był jeden.
3 na 1.
Rampa jeszcze jeden, no.
Zostaję tu, Saju, na lurku.
Dobra, dobra. Ja wypalę ci setę.
Cave biega, heaven, heaven biegnie.
Gala.
Mogę cofać, nie? Do respa albo chowa.
Jest, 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 jest.
Bardziej save'em, co?
Spierdala. Spierdolił.
Małupa była na rampie.
Ta, wszedł bramę, wszedł bramę. Ej, odpalił wroty głęboko.
Jest, jest, cały czas. Nie, on jest tam na tej rampie. Weź Saju strzel coś i Saju te...
Widział mnie.
Mam go już, mam go już.
Super.
Weź łapówkę.
Uważaj, rampę, możesz uważać, Pevor.
Czekaj.
Paliłem.
A flash.
A main skrót! Chuj!
Dawaj, daj Mati.
Ja wracam, wiesz, do nich.
Nie wiedziałem, co mam robić.
Mogę ci flashnąć tam, Hyper.
Nie no.
Wracam, wracam respem.
Cofaj jak coś, Hyper.
Leży jeden.
Dużo ich jest.
Jest bomba.
Donat, Piotrek.
Piotrek, weź do na team.
Jeszcze jeden tu jest, leży.
Ładnie.
Jeszcze jeden.
Nice.
Dobra, nice. Ładnie, Paweł.
A to nie było Donata. Możesz, Pevor, spalić rampę jak coś.
Tam mi tam nie wychyla.
Ja od razu wejdę w tego A-maina Pago teraz.
A ja ci zapalę tam do cave'a.
Spalić galę? Palę galę. Był wnęka, podjeżdżali środek.
Nie trafili.
Leży. Heaven może być jeszcze.
Leży z mida.
Idziemy A kontakt teraz.
Ja bym się z tobą chętnie zamienił.
Dawaj.
Ja wyszedłem na...
Czekaj.
Heaven.
Pod galą macie.
No, macie flash na niego? Nie, nie macie.
My cofniemy. Ja mam.
Mam.
Leci, leci.
Flashuję ci go.
Najda dał.
Do lewej.
Donat czysty.
Dobra, Piotrek, skróć rampę, patrz.
Biało mam. Kurwa, na flashu.
Skąd?
Zmida.
Ja idę na ten zakręt.
Nie pierdol. Co to za flash, kurwa?
Ja patrzę rampę teraz.
Skąd ten flash? Dwa poszły?
A on zakręt wszedł, nie?
Jest u nas w respie.
U nas w respie jest, a drugi nie wiadomo.
Dwóch jest chyba tam, czy nie? Czy to ten sam?
Ten sam, to jest ten sam.
Kurwa, nie wiem.
Odjebało się, co?
Gdzie?
Prawo gdzieś.
Dałeś prawo. A drugi smokował bramę.
A drugi po lewej tam jest, tak. A drugi ją patrzy.
Kurwa!
Ajajaj.
A ja dostałem flasha na mida od nich czy od nas?
Szkoda.
No możliwe, że od nas, no bo że
A poszły dwa
No dwa poszły, no.
dajemy flesze.
czy jeden?